Witam Cię serdecznie, z tej strony Marcin i lecimy sobie z kolejnym filmem z powtórki do matury podstawowej, a dzisiejsze wymaganie maturalne to uczeń wykorzystuje własności funkcji liniowej i kwadratowej do interpretacji zagadnień geometrycznych, fizycznych i tym podobne, także osadzone w kontekście praktycznym. I to jest jedno z takich zadań z maja 2023 roku. Zadanie jest następujące. Właściciel pewnej apteki przeanalizował dane dotyczące liczby obsługiwanych klientów w 30 kolejnych dniach. Przyjmijmy, że L to jest ilość obsługiwanych klientów tego dnia, czyli L1 to będzie pierwszego dnia, L2 będzie drugiego dnia, L3 będzie trzeciego dnia i tak dalej. Mamy taką funkcję, jak widzimy, jest to funkcja kwadratowa minus n kwadrat plus 22n plus 279, gdzie n jest od 1 do 30, no bo to jest od pierwszego do 30 dnia. I teraz dwa zadanka do tego. Prawda czy fałsz? Łączna liczba klientów obsłużonych w czasie wszystkich analizowanych dni jest równa L30? Nie. Tu od razu tylko po prostu odpowiemy, bo L30 to jest ilość klientów, którą obsłużył ten sklep w 30 dniu. Ok? L1 to jest w pierwszym dniu, L2 to jest w drugim dniu, L3 w trzecim i tak dalej, więc L30 to jest w 30 dniu. Pytają się również, czy w trzecim dniu obsłużono 336 klientów. Żeby to zrobić, to po prostu musimy sobie policzyć, ile to jest L od 3. Czyli w miejsce n podstawić trójkę. Będzie minus 3 do kwadratu, dodać 23 razy 3, dodać 279. A więc L od 3 to będzie minus 3 do kwadratu, w sensie najpierw 3 do kwadratu to jest 9 i minus z przodu to jest minus 9. 22 razy 3 to jest 66 i dodajemy 279. I teraz 279 minus 9 to jest 270 plus 66 to będzie 336, a więc tu odpowiedź jest P, czyli prawda. W drugim zadaniu za 2 punkty mamy, którego dnia w aptece obsłużono największą liczbę klientów. I teraz zauważmy, że ten nasz wykres to jest wykres funkcji kwadratowej, a ponieważ tu jest minus, to parabola ma ramiona w dół. I największą wartość, czyli największą ilość obsłużonych klientów będzie miała tu w wierzchołku. Czyli musimy sobie policzyć, ile wynosi P. A więc P, przypominam wzór minus B, to jest 2 razy A, będzie równy. Minus przepisuję B, to jest to, co stoi przy n, czyli 22. Natomiast 2 razy A, A jest minus 1, ponieważ tu jest minus, 2 razy minus 1 to jest minus 2. Minus 22, jak podzielimy przez minus 2, wyjdzie nam 11, czyli w 11 dniu obsłużono najwięcej klientów. No i teraz pytałem się, oblicz liczbę klientów obsłużonych tego dnia. Musimy policzyć, ile to jest L od 11. Równa się <clears throat> I podstawiamy za n 11, czyli mamy tak, minus 11 kwadrat, dodać 22 razy 11, dodać 279. Czyli L od 11 jest równe. 11 do kwadratu to jest 121, łącznie z tym minusem przepisujemy, dodać. 22 razy 11 to jest 220 i 22, czyli to jest 242, dodać 279. Weźmiemy kalkulator. 242 dodać 279 i odjąć 121, wychodzi równe 400, więc ilość obsłużonych klientów to 400. Widziałeś, widziałaś już elementarz maturzysty, który dla Ciebie przygotowałem. Jest to zbiór najważniejszych informacji o maturze. Znajdziesz w nim raz, info jak wygląda matura, czyli co na niej będzie. 2. Specjalne tablice maturalne w wersji Pro. 3. Porady jak kraść punkty na maturze. 4. Strategie zdobywania punktów. 5. Pewniaki maturalne. A to wszystko całkowicie za darmo. Wystarczy wejść w link w opisie tego filmu i podać maila, na którego wyślę Ci dostęp. Drugim zadaniem jest zadanie wzięte z informatora maturalnego. Następujące to jest zadanie. Na podstawie zasad dynamiki można udowodnić, że torem rzutu przy pominięciu oporów powietrza jest fragment paraboli. Koszykarz wykonał rzut do kosza w odległości 7 metrów i 1 cm, licząc od środka piłki do środka obręczy kosza w linii poziomej. I tu widzimy, że odległość faktycznie jest 7,01. Ok. Do opisu toru ruchu przyjmujemy układ współrzędny, w którym środek piłki w chwili początkowej znajduje się w punkcie x0 oraz y równa się 2,5, czyli mówiąc inaczej, jest 2,5, ponieważ w wysokości 2,5 metra ten koszykarz wykonał ten rzut. Jasne. Środek piłki podczas rzutu porusza się po paraboli danej takim pięknym równaniem. Może niekoniecznie pięknym, no ale takie jest. I teraz rzut okazał się udany, a środek piłki przeszedł dokładnie przez środek kołowej obręczy kosza. Na rysunku poniżej przedstawiam tę sytuację oraz tor ruchu piłki w układzie współrzędnym. I teraz będą trzy zadanka do tego. Pierwsze. Obręcz kosza znajduje się na wysokości 3,04, 3,06, 3,84, 93. I teraz pierwsza podstawowa rzecz. Skoro my mamy taki wzór, to ponieważ my tutaj chcemy obliczyć jakby współrzędną y, to po prostu za x trzeba przyjąć 7,01 i tu podstawić. Czyli ten y, który nam tu wyjdzie, nazwijmy go sobie y, czemu by nie, chociaż tak de facto ładnie powinien napisać, że to jest f od 7,01. Ok, no bo to jest za x będę właśnie to podstawiał. Otrzymamy minus 0,174 razy 7,01 do kwadratu plus 1,3 razy 7,01 i tu jeszcze trzeba dodać 2,5 metra, które jest tutaj. No to trzeba to policzyć. Minus 0,174 sobie grzecznie przepiszę. Chociaż może nie do końca.
Nie, od razu to policzymy. Bierzemy kalkulator. 7,01 razy 7,01 to jest 49,1401 i od razu sobie to pomnożymy przez 0,174. Otrzymujemy to będzie minus 8,55. 0,374, ale to już tam nieważne. Tyle jest. Teraz to i będzie dodać, to sobie pomnożymy 1,3 razy 7,01 i otrzymujemy 9,113, czyli 9,11. No i trzeba dodać jeszcze to 2,5. O. No i to będzie równe. No i bierzemy teraz kalkulator i znowu dodajemy sobie 2,5, wychodzi tyle i odejmujemy sobie 8,55, wychodzi mi dokładnie 3,06. Oczywiście nie dokładnie, tylko z przybliżeniem, a więc odpowiedź B jest poprawna, no bo to przybliżenie tu było, nie? Podawane. Dobra, czyli kosz jest na wysokości 3 metrów i 6 centymetrów. Drugie zadanie jest następujące do tego zadania, czy też drugi podpunkt. Oblicz wysokość maksymalną, na jaką wzniesie się środek piłki podczas opisywanego rzutu. Czyli wysokość maksymalna, no to tu jest maks, nie? Najwyżej się tutaj pojawiła. No i trzeba tą wysokość obliczyć, tego Y. I uwaga, przypomnijmy sobie, że skoro to jest parabola, to znaczy, że tu jest wierzchołek. Czyli tu jest sobie P wierzchołka, a tu jest sobie Q wierzchołka. Czyli na początku moglibyśmy wyliczyć, dla jakiego x to będzie. No dobrze, nie ma żadnego problemu. Nie bierzcie połowy z 7,5, z tego 7,01, bo to nie będzie ta wartość, tylko tu liczymy sobie P, to jest minus B przez 2 razy A, czyli to jest minus 1,3 przez 2 razy 174 na minusie to będzie minus 0,348. 348 i to się równa, bierzemy kalkulator, 1,3 podzielmy przez 0,348 i nam wyjdzie 3,7356. 7356. I teraz po co to robimy? Ponieważ jeżeli my chcemy wyliczyć to Q, które tutaj mamy, to co musimy zrobić? Oczywiście policzyć F od P. Zapamiętajcie sobie ten wzór, bo to jest bardzo fajny wzór, czyli po prostu będziemy sobie liczyć F od tego 3,7356. Tak? No ile to wyjdzie? Do drugiego miejsca. Dobra, to skoro mamy mieć do drugiego miejsca, to będzie 3,74, nie? Bo to w przybliżeniu jest 3,74. No dobra, no to lecimy. Minus 0,174 razy 3,74 do kwadratu, dodać 1,3 razy 3,74, dodać 2,5 metra.
To będzie równe. No to liczymy. Znowu kalkulator i bierzemy 3,74 razy 3,74 to jest 13,9876 i to trzeba pomnożyć przez 0,174 i otrzymujemy minus 2,43 plus teraz to mnożymy sobie, czyli będziemy mieć 1,3 razy 3,74, to nam daje 4,862, czyli 4,86. No i jeszcze to 2,5 trzeba dodać i otrzymujemy, że to będzie, do tego trzeba dodać 2,5 oraz odjąć 2,43. Dostajemy dokładnie 4,93. Ok. Tak, czyli wzniosła się na wysokość 4 metry i 93. Przygotowuję się do matury, zerknij na Akademię Matmy z Pasją, czyli mój 30-modułowy kurs przygotowujący do matury, który możesz zdać na 100%, poświęcając tylko 2-3 godziny tygodniowo. Oczywiście, jeśli dołączysz odpowiednio wcześniej. Trzecim podpunktem do tego zadania jest następujący. W opisanym rzucie piłka przeleciała swobodnie przez obręcz kosza i upadła na parkiet. Przyjmijmy, że obręcz kosza nie ma siatki, a na drodze rzutu nie było żadnej przeszkody. Promień piłki to 12 cm. I teraz bardzo ważna rzecz. Oblicz współrzędną x punktu środka piłki, mega ważne, bo podkreślone. W momencie, w którym piłka dotknęła parkietu, zapisz wynik w zaokrągleniu do drugiego miejsca po przecinku. I mamy taką sytuację, że ta piłka sobie gdzieś tu dalej leciała, tak? I ona sobie gdzieś tu spadła. Tą oś sobie też przeznaczymy, narysujemy. I teraz uwaga, bardzo ważna rzecz. Tutaj jest piłka, ja ją troszkę większą narysuję, żeby dobrze mi to było zaznaczyć. Tu jest sobie nasza piłeczka. Możemy ją sobie nawet pokolorować, a co? I teraz uwaga, kluczem tutaj w tym zadaniu, żeby je dobrze zrobić, to jest punkt środka piłki. Punkt środka piłki jest tu, więc w momencie, kiedy ten środek piłki jest w wysokości tutaj 12 cm, czyli 0,12 tu na y, tak, tu będzie 0,12, to wtedy piłka dotknie parkietu tutaj, prawda, bo ten promień jest 12. I to jest kluczowa informacja w tym zadaniu, żeby sobie to dobrze ogarnąć. Bo teraz jedyna rzecz, którą musimy tu zrobić, to wziąć sobie tor lotu naszej piłki, czyli minus 0,174x kwadrat dodać 1,3x dodać 2,5 metra. I teraz to, co my musimy zrobić, to napisać równa się 0,12, ponieważ my chcemy, żeby środek piłki był 12 cm nad podłogą, bo jeżeli piłka ma promień 12 cm, to wtedy dotknie parkietu. Mam nadzieję, że jasne. Przenieśmy sobie to na jedną stronę, czyli minus 0,174x kwadrat dodać 1,3x. Jeżeli tu odejmiemy 0,12, to dostaniemy 2,38. No i to musi być 0. I mamy po prostu zwykłe równanie kwadratowe do rozwiązania. Oczywiście z głupimi liczbami, ale od czego mamy kalkulator? No to lecimy. Delta równa się 1,3 do kwadratu minus 4 razy minus 0,174 razy 2,38. I to delta równa się. To wiem, że jest 1,69 minus minusem daje plus. No a teraz lecimy sobie kalkulator. Czyli mam tak, 4 razy 0,174 razy 2,38 wychodzi nam 1,6656, 1,6. Jeżeli teraz to dodamy sobie 1,69, to dostaniemy 3,35. Pierwiastek z tego bierzemy 1,83. Czyli pierwiastek z takiej naszej delty to jest 1,83. Ok, no to teraz x1, x2. Mam tu trochę miejsca, tu sobie napiszemy x1 równa się minus b, czyli minus 1,3, minus pierwiastek z delta, czyli 1,83, podzielone przez minus b minus pierwiastek z delta przez 2a, czyli 2 razy minus 0,174. Równa się. Tu będzie tak, minus 3,13 przez minus 0,348. Dobra? Czyli bierzemy sobie 3,13 i podzielimy to przez 0,348. Wychodzi mi, tu jest 8,99. I to będzie nasza odpowiedź, ale oczywiście pasowałoby jeszcze x2 policzyć. Czyli to będzie minus b, czyli 1,3 plus pierwiastek z delta 1,83 przez, no już od razu ten wynik wpiszę, albo dobra, 2 razy 0,174 to będzie. Na dole mamy minus 0,348, a na górze mamy 0,53. No i teraz istotne jest to, że to jest mniejsze od zera. Oczywiście możemy sobie to policzyć. To będzie 0,53. Jak sobie to podzielimy przez 0,348, to dostaniemy minus 1,52.
No a to jak mówię, jest mniejsze od 0, bo to jest tutaj ta miejsce zerowe, nie? Tu jest x2, a tu natomiast jest x1. Chociaż to nie do końca jest miejsce zerowe, tylko ta odległość, kiedy piłka by tutaj jakby leciała w tą stronę, kiedy by spadła, tak? Na minus 1,5 metra. Jasne? Ok. No i tyle tak naprawdę. To jest nasza odpowiedź. Pytają, oblicz współrzędną x w momencie, w którym piłka dotknęła parkietu, czyli x w odległości 0,8 metrów i 90 metrów. I tyle. A jeżeli podoba Ci się, w jaki sposób tłumaczę matematykę i chcesz razem ze mną przygotować się do matury, to oczywiście pamiętaj o tym, że nade mną pojawia się film z wcześniejszych filmów, gdzie tłumaczymy kolejno wszystkie wymagania na maturę podstawową. Cześć!